Wzruszeniem witamy Cię w murach naszej szkoły. Dzisiejszy dzień jest dla nas wyjątkowym świętem, ponieważ swoją obecnością ubogacasz nasze wspólne życie i pokazujesz nam, jak ważne jest trwanie w wierze, miłości i jedności. Pragniemy wyrazić wdzięczność, że przybyłeś do nas jako pasterz Kościoła, aby umacniać nas w wierze, dzielić się dobrym słowem i udzielać nam swojego błogosławieństwa.
Zapewniamy Cię o naszej modlitwie i posłusznym sercu. Prosimy, abyś pamiętał o nas w swoich modlitwach, tak jak i my będziemy pamiętać o Tobie. Niech Twoja obecność pozostanie dla nas pięknym świadectwem, że jesteśmy częścią wielkiej rodziny Bożej, a Chrystus jest naszym światłem i drogą.
Z całego serca witamy Cię, księże biskupie.
Ale jak to ładnie powiedziały. Poklaszczemy im?
Ekscelencjo księże biskupie, z ogromną radością witamy księdza w naszej szkole podstawowej imienia Dywizjonu 303 w Małkach. Dzisiejsza wizyta jest dla nas wszystkich uczniów, nauczycieli, rodziców i pracowników szkoły wielkim wydarzeniem i wyróżnieniem. W naszej szkole uczy się obecnie 119 uczniów, od najmłodszych w oddziale przedszkolnym po najstarszych w klasie ósmej. Opiekę nad nimi sprawuje 16 nauczycieli oraz 4 pracowników obsługi, którzy dbają, aby szkoła była miejscem bezpiecznym, przyjaznym i pełnym życzliwości. Nosimy imię Dywizjonu 303, bohaterów, którzy swoją odwagą i poświęceniem pokazali, jak ważna jest miłość do ojczyzny i odpowiedzialność za drugiego człowieka. Jesteśmy szczególnie dumni, że z naszej gminy, a dokładnie z Bobrowa, pochodził jeden z pilotów dywizjonu, Jan Zumbach. Ta postać jeszcze mocniej łączy naszą lokalną społeczność z historią i tradycją, którą chcemy pielęgnować i przekazywać młodemu pokoleniu. Cieszymy się, że ksiądz biskup jest dziś z nami. Witamy serdecznie i z serca życzymy, aby czas spędzony w naszej szkole był pełen radości i dobrych spotkań.
Bardzo ładnie. Właśnie się <clears throat> tak ucieszyłem. Się podarujemy pani dyrektor, nie? Żeby pani błogosławiła. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maryjo, Amen. No to już melodię znamy, to już będziemy te kolejne zdrowaśki śmielej śpiewać. A jest więcej pań nauczycielek czy panów? No to za panie się pomodlimy wszystkie, nie? 3, 4. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest. Święta Maryjo głośno. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Wie, co znaczy pisać, nie? Ty musisz się podporządkować komu? Musisz być w czyjejś ręce, tak. To jest druga. Trzecia zasada, niestety ołówek ty się nieraz wstępisz, a może być, że nawet się kiedyś może złamiesz, nie? I wtedy co będzie trzeba z tobą zrobić? No ostrzyć, ale to cię będzie bolało, nie? On będzie trochę nawet tak umniejszony ten ołówek, ale dzięki temu będziesz bardziej tutaj precyzyjny. To już była trzecia zasada, nie? Pierwsza była wnętrze, druga była ręka, trzecia, że trzeba naostrzyć, nie? A czwarta? Ołówek. Tu musisz po sobie zostawić jakiś ślad. To jest opowieść też o nas, nie? Bo to jest opowieść, którą chce nam Pan Bóg powiedzieć, słuchajcie, to nie jest ważne, jakie ty masz ubranie, czy masz markowe tam buty, czy po prostu schludną bluzę. Ważne jest to, co masz w środku, twój rozum się liczy, serce się liczy, wnętrze się liczy. I masz inwestować właśnie w to, żeby języki umieć, nie? Uczycie się angielskiego? No, matematyki? Polskiego, widzicie, inwestujecie we wnętrze. Ale trzeba też mieć dobre serce, nie? Bo wtedy by takie potworki wychodziły, które tutaj nie liczyły się z ludźmi, a miałyby serce zimne, nie?